Dziadek wstaje, mówi, przepraszam bardzo, ja muszę do toalety. I nauczycielka, to ja przepraszam, ale na początku powiedziałam, że nie wyjdziemy stąd. Dopóki nie ustalimy trójki klasowej, jeszcze przewodniczący i skarbnik. Może pan chce być skarbnikiem? Nie, dobra, chuj, wytrzymam, wytrzymam. Będzie kolejne pół godziny strzałów, nikt się nie chce złamać, nie? W końcu nauczycielka mówi, proszę państwa, skoro nie ma chętnych, w takim razie powołamy komisję skrutacyjną. Poproszę o troje chętnych. Ja mówię, kurwa, co to jest w ogóle, nie? A rodzice, którzy mają starsze dzieci, znają te zebrania, od razu łapy do góry. Ten koło mnie też. I ona, pani, pan i pan. I to koło mnie wybrała. On ma, jest. Ja mówię, co to jest ta komisja skrutacyjna? Będziemy liczyć głosy, ale na nas już nie można głosować. Mówię, kurwa, jakiś regulamin powinien być przed wejściem, nie? I ona miała przygotowane karteczki, długopisy, każdy dostał karteczkę i długopis i każdy musiał wstać i się przedstawić, że wiadomo było, na kogo można głosować, nie? No i każdy wstawał w stylu, nazywam się Artur, po pierwsze nie potrafię liczyć, nie mam żadnych zdolności organizacyjnych, jestem alkoholikiem i kradnę, nie? I każdy w ten des. Wiecie, to trwało, nie? Każdy się przedstawia i w tym czasie taka niema komitywa się zawarła, wiecie, bez słowa, tylko wzrokiem. Ja, dziadek, rozwódka, ten koło mnie, parę innych osób, wszyscy wzrokiem dogadaliśmy się, że głosujemy na tę drugą zmęczoną matkę z tyłu. Dziadek. Wszyscy długopisy przy kartkach, ale nikt nie pisze, nie? Wszyscy czekają. Doszło do niej, ona wstaje. Nazywam się Irena i wszyscy Irena! Irena, kurwa! Nawet ta jej koleżanka, co zastępcą jest, nie zobaczyła, co się dzieje. Irena, Irena. <laughs> Nie wytrzymała, nie?